W związku z tym proszę o zajęcie wygodnego miejsca, w miarę wygodnego miejsca, nie tłoczenia się, bo jest dużo tutaj jednak przestrzeni wolnej. Chłopców z końca, jak zwykle, szczególnie proszę o maksymalną koncentrację na słowie mówionym i śpiewanym tutaj w wykonaniu naszych aktorów. No i zachęcam do uwagi, bo na pewno dowiecie się o wielu ciekawych rzeczach.
Serdecznie mam przyjemność zaprosić zgromadzonych na sztukę pod tytułem Żebra Adama na motywach jednoaktówki Konstantyna Ildefonsa Gałczyńskiego Gdyby Adam był Polakiem z teatrzyku Zielona Gęś.
Zaczęło się dawno, dawno, najdawniej jak pamięć sięga, tam skąd bierze się początek ludzkiego rodzaju wstęga. Nad modrym niebem, w letnim upale, zresztą każdy dobrze o tym wie, kiedy Adam mieszkał w raju, bardzo często nudził się, spać tam było w zwyczaju, więc odpoczywał w błogim śnie.
Adamie, hej, Adamie!
A to co?
Tylko proszę się nie broń, teraz wyjmę ci żebro.
Co? Żebro? Nie pojmuję. Dlaczego żebro?
Daj furię, tylko słuchaj uważnie.
Znowu los we mnie godzi, więc proszę, o co chodzi?
Z żebra stworzę niewiastę, twojego życia gwiazdę. Nie pomogą wykręty, żebro będzie wyjęte.
Moje? Niedoczekanie.
Właśnie twoje, Adamie.
Jakem praojciec Adam historyczny ślub składam wobec was i historii i klnę się na Arkę, na wieżę Babel, na Warszawę i Wawel, na Pokemonów plagę, na pana Kleksa z Pinokiem, na moją grządkę pod oknem, na słońce, księżyc i kwiaty i Ministerstwo Oświaty, Harry'ego Pottera czary, że takie są moje zamiary. Nawet za medal Małysza ze srebra nie dam se wyjąć żebra. Czy to ja jestem żebrak, żeby chodzić bez żebra? Nawet zwyczajna zebra nie oddałaby żebra. Szlag trafia, trzęsie febra. Ja miałbym stracić żebra? O, mnie pomysłów nie brak, żeby nie oddać żebra.
Adamie, ja cię złamię. Oddaj żebro, Adamie.
Nie oddamy ani jednego żebra! Nie oddamy ani jednego żebra!
Po skomplikowanej operacji wyjęcia żebra na świat przyszła piękna jak marzenie. Zdawało się, że w raju nastanie.
Mawiał.
Mawiał. Kończymy go.
Węża.
Good evening, Mr. Adam. Ścielę się, do stóp padam.
Cóż to za...
Śliczne jabłko polecam.
A ja, wężyku kręty, poproszę pana o dokumenty.
A może...
Czekam, bo zaboli.
Adamie, bez awantur, czy guza szuka pan tu?
Ewo, nie ucz męża wojować, idź kapuśniak gotować. Czy pan wie, z kim pan gada?
A pan wie, z kim pan mówi? Jestem wąż.
A ja, Adam, spadaj.
Adamie, dość tej zwady.
Żołądek mi rozpiera, to jabłko przyjąć z rany. Przeklęci Adam i Ewa, na wieki jestem przegrany.
Adamie, mój przystojniaku, mężu i bohaterze, ty dzisiaj zasłużyłeś na moją miłość szczerze.